Dzień dobry. Filmik dzisiaj będzie bardzo szybki i na temat filmu z moją twarzą, więc zapraszam Was do oglądania, ale najpierw intro. Więc krótkie podsumowanie. Myślę, że dzisiaj będzie premiera z tego o jakiejś na przykład dziewiętnastej. Jednak bym prosił Was bardzo o to, abyście na przykład, aby zająć coś tym odcinkiem, w sensie wiecie, o co chodzi, to po prostu byśmy mogli zrobić tak, że byście napisali jakieś różne pytania i mogliście byście wtedy zapaść na odcinku, na samym takim odcinku. Patrząc na Waszą liczbę samych lajków pod filmem, aż mnie zaskoczyliście, naprawdę, bo nigdy w życiu tyle jeszcze nie miałem. Więc tak pomyślałem, żebyśmy mogli właśnie zająć ten odcinek takim Q and A, żeby po prostu było no jakoś ciekawie, no bo co ja mówisz, co ja w ogóle mam mówić po takim filmie z twarzą tak naprawdę, nie? No i wtedy byśmy mogli zrobić taki szybki odcinek z tego. Pytań trochę by było. Oczywiście na wszystkie bym odpowiedział, jeśli oczywiście by było tak. I każdy by mógł się na spokojnie załapać na odcinku. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, dlatego jeśli ktoś chce pojawić się na odcinku, może napisać mi jakieś maks trzy pytania lub dwa, albo po prostu no, nie pisać wcale. Jednak no, wtedy byłoby na pewno lepiej. Nikogo zmuszać nie będę. Na pytania czekam do godziny chyba jakiejś szesnastej myślę lub piętnastej. Oczywiście umieszczę pod tym filmem komentarz, na którym będziecie mogli do niego pisać pytania różne. No i wtedy byście no, mogli pojawić się na tym odcinku, tak jak powiedziałem, i myślę, że byście mogli dobrze z tego skorzystać. Za każde pytania będę lajkować komentarze oraz dawać przypinać do nich serduszka. Więc tak jak mówię, oczekujcie dokładnie <clears throat> filmu z moją twarzą o godzinie dziewiętnastej lub dwudziestej. Oczywiście będzie premiera. Będziecie mogli, no, się pośmiać trochę ze mnie, bo perfekcyjny i ładny to ja zbyt nie jestem. Myślę, że to wszystko, co na ten temat chcę powiedzieć. Jeśli naprawdę już chcecie ten film, mogę go zrobić nawet o osiemnastej, tylko muszę się do tego odpowiednio przygotować. Myślę, że będę już lecieć i powoli szykować film. Możecie dać tutaj na przykład pięć łapek w górę. No i wtedy na pewno będzie już profesjonalnie filmik skończony. Dziękuję, moi drodzy, zobaczymy się na premierze. Do zobaczenia.